W pierwszym domowym meczu wiosennej kolejki M K S Orzeł Międzyrzecz zremisował jeden do jednego z Gold Las Budowlani Murzynowo. Spotkanie było wyrównane, a obie drużyny stworzyły kilka groźnych sytuacji.
Zdominowaliśmy mecz, mieliśmy więcej sytuacji. W pierwszym, pierwszej połowie powinniśmy zamknąć ten mecz, bo mieliśmy cztery stuprocentowe sytuacje. No niestety nie wykorzystujemy tych sytuacji. Do dwudziestej piątej minuty ten mecz był wyrównany. Później przeciwnik osłabł. My zdominowaliśmy środek pola, stąd stworzyliśmy, tak jak powiedziałem, cztery dogodne sytuacje. No i to trzeba strzelać. Jeżeli chcemy wygrywać mecze, to, to, to trzeba strzelać. W drugiej połowie wyszliśmy zdeterminowani. Odkryliśmy się, chcieliśmy tą bramkę strzelić. No, mie-, mieliśmy więcej z gry, natomiast ta piłka albo fenomenalna, fenomenalnie bronił bramkarz, albo gdzieś tam no, brakowało tego szczęścia. No i gubimy gdzieś piłkę w pojedynku jeden na jeden w polu karnym przeciwnika. Zamiast przeciąć tą akcję w środku pola, puszczamy. No i tak naprawdę sami sobie strzelamy, robimy sobie problem jeden zero, ale zespół pokazał charakter, z czego jestem dumny. Nie poddaliśmy się, strzeliliśmy bramkę kontaktową i do końca szukaliśmy tej bramki zwycięskiej. No, no niestety dzisiaj się nie udało. Natomiast z tego, co już usłyszałem, wyniki padły różne w dzisiejszej kolejce, więc ta liga jest ciekawa, a awansuje ten, który będzie regularny i który będzie punktował.
Szczęścia po prostu zabrakło. No, graliśmy, pierwszą połowę może trochę oddaliśmy, drugą gdzieś, gdzieś tam przyjęliśmy inicjatywę. Pod koniec zaczęliśmy dominować, no, no szczęścia zabrakło niestety. No zawsze z Międzyrzeczem ciężko się gra, gdzieś tam jest zacięta walka. No ta, taka piłka, no niestety, no każdy chce wygrać.
Ciężki, ciężki mecz, chociaż w pierwszej połowie mieliśmy, wydaje mi się, pod kontrolą tą pierwszą połowę, bo zespół z Murzynowa nastawił się tylko na długą piłę i to, co z przodu przejmiemy, mieliśmy swoje sytuacje, no nie wykorzystaliśmy. W drugiej, no oni strzeli bramkę, szli za ciosem, no bo dostali, wiadomo, wiatr, ale udało nam się strzelić bramkę, no i kończymy jeden jeden, chociaż szkoda, szkoda punktu, bo u siebie. No kibice dzisiaj na, na pewno dopisali, fajnie, że chłopaki się zbierają, przychodzą, nas dopingują, no i co można powiedzieć, no szkoda, szkoda, szkoda punktów, ale, ale cenny jeden punkt, wiadomo.
Międzyrzecz słynie z tego, że tu piłka zawsze była na wysokim poziomie i, i staramy się, żeby wróciła ta moda na Orła, żeby coraz więcej ludzi przychodziło. Cieszy nas ten fan klub kibica, bo lepiej się gra przy dopingu. Na pewno ten doping dzisiaj pomógł w odrobieniu tych strat. Chłopcy cały mecz dawali z siebie wszystko. My też również, no, daliśmy z siebie wszystko. No, zespół dzisiaj naprawdę, można powiedzieć, że zrealizował wszystkie założenia w stu procentach. Popełnił dwa błędy, z czego jeden skończył się bramką, drugi e, nasz bramkarz fenomenalnie, fenomenalnie wybronił. E, no szkoda tych punktów, natomiast nie zwieszamy głowy, mamy swój cel i, i dalej pracujemy.
Mecz dostarczył kibicom sporo emocji i pokazał, że zawodnicy są gotowi na dalszą rywalizację w rundzie wiosennej. Oba zespoły zapowiadają walkę o kolejne punkty w nadchodzących spotkaniach.